Gimper, Gimper, Gimper sraka cię robiła. Gimper, Gimper, sraka cię robiła. Gimperowa sraka cię robiła.
To jest wojownik!
Bo on jest najlepszy.
Jest! Jestem King of King Game, bro.
Koks, koks.
Masz 2 dni na to, rozumiesz?
Baby, pokaż swojego pitbulla.
Nikt ze mną jeszcze nie wygrał.
Siema Eniu, dobry mudzin.
Ja z tobą bym nawet muchy w kiblu nie ubił.
Matko Boska, co to się stanęło?
Yeah, hold up, what the fuck? Hey.
Co? Co? Co to jest?
Co ty z ojcem gadasz?
Ach. Ja, ale fajny ten karnet. Nie no, moim zdaniem fajny karnet, tylko... <laughs> Niestety, nie stać mnie. Czy ty wiesz, że ja kupię ci karnet? Musisz wziąć udział w konkursie. Raz, dwa i należy do ciebie. Ej, ale tak po prostu mogę? Każdy może wziąć udział w konkursie. Zwycięzców ja zawsze pokazuję. To jest zwycięzca, ja go nie upluję. Przyjmij proszę za na Epic Games. Dzięki. Co? Ej! Nie mogę! Co? Czemu to jest zalogowane? Co tutaj jest? Pizza Pit. Gdzie ja jestem? Co jest z tą grą?
Ej!
Co to jest? O! Przez przypadek. Co to jest za broń? Dobra, idziemy testować. Co to jest? Jaka to broń jest potężna! Aha. O! Nie wierzę w to. Nie, przestań! Ale czemu takie to czerwone było? Dobra, co to jest? Co się dzieje? Co? Jezu, jak ja bardzo chciałem ten karnet, ale pamiętajcie, możecie kupić ten karnet z moim kodem. Co jest z tym tilted? Nie wierzę, lecimy tam. Dobra, mam broń. Siema. Nie, nie, jakim jestem botem? Winda, otwieraj się. Jak otworzyć windę?
Dobra, Jezu, jak jesteś... O, co tu mi chodzisz? To mój dom. Wypadł stąd! To moja! Nie, nie, nie mam tego. A. Gdzie ty jesteś? Tam, tam! No, wychyl. O, nie, nie mam ammo! <clears throat> Czy ja dobrze widzę, ta pompa ma 10 ammo. I tak szybko strzela, co jest? Nie chcę, mój UFO. Dobra, wchodzę. Gdzie ja jestem? Co to jest? Odwieź się, co? Chwila, skoro ta cała platforma... Co to jest? A! Nie, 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 nie! No nie, nie, nie! Skoro ta cała platforma wisi na tych turbinach, to co by się stało, jakbym jedną z tych turbin zniszczył? Ten się odpiął od tego. A, nieważne. O Jezu! Ta broń nie jest OP. Nie, skądże? Ta broń jest OP. Chyba się kurde, to jest dobra zbalansowana broń przecież. Nie! O, gdzie jest? Buduj! No nie uciekaj, wiem, że tu jesteś. Jak on tu żyje? O, widzę cię. Co tam pijesz? Siema. Ahaha! Czemu jesteś smutny? Kto tu strzela? Kto tu leci? Nie wiem, co się dzieje w tej grze. Wracaj. O ty, o... Nie! O, a. Aż co? Nie, to mi gala ma! Nie, skąd? Nie dostał! Oddawaj moją kulę! Nie, ukradł mi kulę. Oddawaj ją. Dobra, zniszczę ci ją. Siema! Siema!
I'm dying. Help me.
Haha! Biegnę w strefie. Dobra, laserujemy. O, co się stało? Dobra, dzięki za itemy. Ta broń jest do tyłka. Nie wierzę. O, fajnie tam się skacze, co? Szkoda, jakbyś już nie mógł. <laughs> Dobra. Do strefy. Nie! Dobra, ja to wygrywam. Dobra. A nie! Co ty tu robisz? Ja! O ile on mi walnął? On mi tyle samo walnął, ile ja mu z high grounda. Bum. Lecę do ciebie, do ciebie. Jak on trafi... Nie, przestań, przestań. Dobrze, dobrze, dzięki. Kocham cię. Pal gumę, pal gumę. Dobrze, dobrze, kocham cię, kocham cię. Nie mogłem postawić! Co to? Dobra, nie wiem, co to jest, ale chcę shotguna. Jak on mnie tak trafia? Dobra, weź, masz milion ammo w tym i kozaczysz.
Jezu, to jest najgorsze! Co to jest? Siema, siema, siema kulko! O, wracaj tu! Ja ciebie chcę! Chodź kulka! Wracaj! Wracaj! No, nie dogonię. <laughs> Niestety kulka. Ha! Oszukałem! O, siema! Kulka! Dawaj, walka! No nie, dlaczego? Ja cię nawet nie uderzyłem! Nie, no on jest ewidentnie lepszy. Tommy Gun jeszcze. No, muszę ci powiedzieć, jesteś... O, najlepszym graczem! Nie, wysiadaj! A, o, prawie mnie miał.
Bad, bad, bad.
Nie, on mnie zone-shotował! A, i co teraz Epic Games? Kolejny raz oszukałem. Jezu! Jaki słodki bambik. Nie, czemu lecę? To jest bambik! Patrzcie, Sorry. O, co jest? Czemu jest niewidzialny, jak widać go? Dobra. No scope. Nie! Jezu, łatwo. Jest launchpad. Co? Czy to są granaty? Granaty wróciły. O je, zo. Nie wiem, to jest chyba jakaś inna wersja granatów, bo wcześniej chyba tak nie było, chociaż nie wiem. No po prostu tak ma być pewnie, no. Dobry strzał, muszę powiedzieć. Bardzo dobry. No, ten jeszcze lepszy. Wykwintny. A! Jeszcze! Jak on mnie przez to przestrzelił? Co? Z takiej odległości mi walnął za tyle. No przestań. No ile on bije? On ma jakieś wspomaganie do bicia lepszego. Jezu, no. Kto we mnie strzelał? Siema, hej, chodź, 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 chodź. Ale masz łuk, muszę ci powiedzieć, no. Ale się wybudowałeś! Pyk, pyk, au! O, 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 au! Poł, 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 nie buduję! Poł, poł, pyk, edit, pyk! Nie trafiam, ale poł i głowa, WPM, WP, F! O, banan! Kto tutaj jest? Nie, to jest piłkara. No ale, no banan w sumie. Co to było, nie wiem. A co to jest? Czy to jest Mega Wąż 9? Nie. Pa, nie, nie dostał! Czemu mam takiego aima straczałego? Dobra, patrz. Pyk, pyk, nie. O! Ha! Nie dostałem, nie dostałem. Patrz, wariacie. Teraz ty nie żyjesz, wiesz? Dziękuję.
Ha! Łatwo! Dawaj mnie do tunelu. Nie! O, dobra. Co, skąd on strzelał? Gdzie, czemu jestem na drzewie? Przestań strzelać. Siema, dobry strzał, muszę ci powiedzieć. O! A to ta deska, co jest? O, nie widziałem go. O, Bambiku, nie, bądź. O, niebezpieczny bambik. Jak się dostałem? O, nie dostał tego. Fuck, trzymam launchpada. Nie, co? To nie moje. Nie, tutaj też. Nie, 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 nie!